Cześć Wam. Dzisiaj też mamy trening jak ostatnio. Najpierw cardio, potem brzuszki i jeżeli chodzi o cardio, sześć ćwiczeń, czterdzieści sekund ćwiczenie na dwadzieścia sekund przerwy, cztery rundy minimum, dla chętnych więcej. I jeżeli chodzi o cardio, zaczynamy od pozycji planku wysokiego i bieg w podporze. Po przerwie burpeesy, padnij, powstań, po burpeesach przysiad z wyskokiem. Jeżeli nie masz siły, przysiad paluszki. Nisko na paluszki. Po przysiadzie z wyskokiem jedna runda, wykroki w przód, tył. Jedną nogą w drugiej rundzie, druga noga i trzecia i czwarta runda. Lunge, po lunge'ach mamy już tylko brzuszki. Pierwszy rowerek. Hop. Po przerwie trzymacie. Jeżeli jest ciężko, troszeczkę nóżki wyżej, bardziej zgięte, ręce troszeczkę wyżej. Docelowo. Ok. I to są ćwiczenia cardio. Zmęczyłam się.